Czy zdarzyło wam się kiedyś zerwać z grządki idealnego z wyglądu, czerwonego, soczystego od słońca pomidora, tylko po to, by w smaku okazał się wodnistym rozczarowaniem? Znacie to uczucie, prawda? Wydawałoby się, że wszystko zrobiliście jak należy, a jednak brakuje tej słodyczy i głębokiego, prawdziwie pomidorowego smaku. Dziś to zmienimy. Odkryję przed wami siedem sprawdzonych sekretów, które pomogą wam wyhodować pomidory nie tylko czerwone, ale naprawdę słodkie i soczyste. I uwierzcie mi, niektóre z tych metod sprawią, że spojrzycie na pielęgnację pomidorów zupełnie inaczej. Żadnej skomplikowanej chemii, tylko sprytne i proste triki. Wiele osób uważa, że słodycz pomidora to po prostu cecha odmianowa. Wystarczy kupić nasiona o nazwie miodowy spas czy cukrowy gigant i po problemie. Ale to tylko połowa prawdy. Odmiana jest oczywiście ważna, ale ona jedynie wyznacza potencjał. Prawdziwy, głęboki smak pomidora rodzi się z odpowiedniej równowagi cukrów i kwasów wewnątrz owocu. I co najważniejsze, na tę równowagę możemy i powinniśmy wpływać na każdym etapie wzrostu rośliny. I tym właśnie się dziś zajmiemy. Zacznijmy od absolutnych podstaw. Sekret numer jeden to właściwe słońce. I wiem, co teraz pomyśleliście. Kapitanie oczywistość, pomidory przecież lubią słońce. To prawda, ale diabeł jak zawsze tkwi w szczegółach. Nie chodzi tu tylko o jakieś tam jasne miejsce. Żeby pomidor był słodki, muszą się w nim nagromadzić cukry, a cukry to nic innego jak wynik fotosyntezy. Upraszczając, roślina wykorzystuje energię światła słonecznego, by przekształcić proste substancje w energię dla siebie, a co najważniejsze dla nas, w słodkość owoców. Otóż do tego procesu potrzebne jest nie tylko światło, ale minimum sześć, a najlepiej osiem godzin bezpośredniego nasłonecznienia dziennie. Nie rozproszone, nie w półcieniu, ale właśnie bezpośrednie. Jeśli wasze pomidory mają słońce tylko rano lub przez kilka godzin po południu, owszem, urosną i dojrzeją. Ale całą energię zużyją na wzrost i przetrwanie, a na deser w postaci cukrów już nie starczy im sił. W efekcie otrzymacie ten sam sklepowy smak, ładny, ale pusty i kwaskowaty. Dlatego zanim zastosujecie jakiekolwiek inne sztuczki, po prostu dokładnie poobserwujcie swoją działkę. Gdzie słońce operuje najdłużej? Właśnie tam jest wipowskie miejsce dla waszych przyszłych słodkich championów.
To nie tylko rada, to podstawa podstaw. Bez wystarczającego słońca wszelkie inne wysiłki przyniosą zaledwie połowiczny efekt. Dobra, ze słońcem już się uporaliśmy. Teraz przechodzimy do prawdziwej magii i pierwszej nieoczywistej sztuczki. Sekret numer dwa to sprytne podlewanie. I tu uwaga, żeby pomidory były słodkie, trzeba je podlewać mniej. Brzmi dziwnie, ale zaraz wszystko wyjaśnię. Kiedy owoce na waszych krzakach już się ukształtowały i osiągnęły swój docelowy, odmianowy rozmiar, ale są jeszcze zielone lub dopiero zaczynają się wybarwiać, nadchodzi najważniejszy moment. Właśnie teraz należy świadomie ograniczyć podlewanie. Nie zaprzestać go całkowicie, a jedynie sprawić, by było rzadkie i mało obfite. Waszym zadaniem jest stworzenie dla rośliny lekkiego, kontrolowanego deficytu wilgoci. Co dzieje się w tym momencie? Pomidor otrzymuje sygnał alarmowy. Uwaga, nadchodzi susza. Wody jest coraz mniej, musimy pilnie zapewnić przetrwanie potomstwa. I co on robi? Przestaje tracić energię na wzrost zielonej masy i zaczyna aktywnie pompować wszystkie zgromadzone cukry i substancje odżywcze z liści prosto do owoców. Jego celem jest sprawienie, aby owoce były maksymalnie skoncentrowane i atrakcyjne dla tych, którzy je zjedzą i rozsieją nasiona. W rezultacie otrzymujemy nie rozcieńczony wodą, lecz intensywny, gęsty i słodki sok w każdym pomidorze. Zamiast wodnistości zwarta, mięsista struktura. Tak, liście w upał mogą lekko opadać. To normalne, ważne, żeby do wieczora znowu się podniosły. Taki niewielki stres to jest właśnie to, co odróżnia zwykłego, czerwonego pomidora od prawdziwie cukrowego. Świetnie, macie już opanowane prawidłowe podlewanie. Teraz zajmijmy się tym, jak nakarmić nasze pomidory, żeby odwdzięczyły się słodyczą. Trzeci sekret to odpowiednia dieta. I tak jak u ludzi, na różnych etapach życia rośliny potrzebują innego menu. Na początku wzrostu, kiedy krzak buduje zieloną masę, potrzebuje azotu. To budulec dla liści i łodyg, ale gdy tylko na gałęziach zawiążą się i zaczną rosnąć owoce, zapotrzebowanie rośliny drastycznie się zmienia. I właśnie wtedy wielu popełnia kluczowy błąd. Z przyzwyczajenia nadal nawożą pomidory nawozami azotowymi, na przykład gnojówką z pokrzyw czy obornikiem. Co w efekcie? Roślina nadal żeruje, czyli wytwarza olbrzymie liście i nowe wilki, a na owoce po prostu brakuje jej sił. Wiszą, czerwienieją, ale pozostają kwaśne.
Sekret tkwi w tym, aby na etapie zawiązywania i dojrzewania owoców zrezygnować z azotu i dostarczyć najważniejszy pierwiastek słodyczy – potas. Potas to w zasadzie transport. Działa jak ciężarówka, która zbiera wszystkie cukry wyprodukowane w liściach fabrykach i transportuje je do magazynu, do naszych pomidorów. Im więcej potasu, tym szybciej i sprawniej przebiega ten proces. Co zatem robić? Przejdźcie na nawożenie potasowe. Najprostszy i domowy sposób to gnojówka z popiołu drzewnego. Szklanka popiołu na wiadro wody, zostawić do naciągnięcia i podlać pod korzeń. Możecie też użyć nawozów ze sklepu, gdzie w formule N P K litera K ma największą wartość, na przykład w przypadku monofosforanu potasu. Jedno, dwa takie nawożenia w odstępie dziesięciu do czternastu dni, a na własne oczy zobaczycie, jak smak waszego zbioru zmienia się na lepsze. Ograniczyliśmy już podlewanie, odpowiednio odżywiliśmy rośliny, a teraz nadszedł czas na najbardziej, powiedzmy, nietypową metodę. Czwarty sekret brzmi może nieco drastycznie, ale jest niezwykle skuteczny. Poddamy roślinę niewielkiemu, ale bardzo ukierunkowanemu stresowi fizycznemu. Pamiętacie naszą logikę z podlewaniem? Kiedy roślina czuje zagrożenie, wszystkie siły idą w owoce. Tu działa ta sama zasada, tylko sygnał dla pomidora będzie jeszcze silniejszy. To tak, jakbyśmy mówili mu: kolego, twój czas się kończy, pora pomyśleć o potomstwie. A pomidor posłusznie przekierowuje wszystkie swoje zasoby na to, by owoce były jak najbardziej pożywne. Co konkretnie zrobić? Jest na to stary, sprawdzony sposób. Kiedy owoce na drugim lub trzecim gronie już dobrze nabrzmiały, ostrożnie chwyćcie główną łodygę rośliny tuż pod tymi gronami i lekko, bardzo delikatnie obróćcie ją wokół osi, tak jakbyście wykręcali pranie, ale z minimalnym wysiłkiem. Waszym zadaniem jest usłyszeć lekki, ledwie wyczuwalny trzask. Nie złamać, a jedynie lekko nadłamać wewnętrzne włókna. To mikrouszkodzenie nie zabije rośliny, ale stanie się dla niej najsilniejszym sygnałem alarmowym. Roślina natychmiast przestawi wszystkie swoje wewnętrzne procesy ze wzrostu na dojrzewanie. Wszystkie cukry, wszystkie składniki odżywcze popłyną prosto do pomidorów. Tak, brzmi to trochę barbarzyńsko, ale rezultat, skoncentrowany, intensywny i słodki smak, całkowicie usprawiedliwia ten sprytny trik. Omówiliśmy już słońce, wodę, odżywianie, a nawet stres.
Teraz czas porozmawiać o sąsiadach. Piąty sekret słodkich pomidorów tkwi w odpowiednim towarzystwie na grządce. Tak, tak, rośliny mogą wzajemnie wpływać na swój smak i to nie mistyka, lecz nauka. Niektóre rośliny wydzielają do gleby i powietrza specjalne, lotne substancje, fitoncydy. Mogą one odstraszać szkodniki, poprawiać strukturę gleby i, co dla nas najciekawsze, bezpośrednio wpływać na skład chemiczny sąsiednich owoców, czyniąc ich smak bardziej wyrazistym i intensywnym. Kto jest zatem najlepszym przyjacielem dla słodkiego pomidora? Bezsprzeczny mistrz w tej dziedzinie bazylia. To aromatyczne zioło nie bez powodu idealnie komponuje się z pomidorami w sałatce caprese. Ich przyjaźń zaczyna się już na grządce. Bazylia, rosnąca obok krzaków pomidorów, odstrasza niektóre szkodniki, na przykład mączlika szklarniowego, a jej olejki eteryczne, zdaniem wielu ogrodników, sprawiają, że smak pomidorów staje się głębszy i słodszy. Inny wspaniały sąsiad to aksamitki. One nie tylko ozdabiają grządkę, ale także odkażają glebę od nicieni, mikroskopijnych robaków, które uszkadzają korzenie pomidorów. Zdrowe korzenie to gwarancja dobrego odżywiania, a dobre odżywianie, jak już wiemy, to droga do słodkich zbiorów. Tak więc, sadząc pomidory, nie zapomnijcie posadzić obok nich paru aromatycznych i pożytecznych sąsiadów. Świetnie, jesteśmy już na ostatniej prostej. Szósty sekret to mała, ale niezwykle ważna przyprawa do gleby, którą znajdziecie w niemal każdej kuchni. Mowa oczywiście o zwykłej sodzie oczyszczonej. Możecie zapytać, co soda ma wspólnego z pomidorami? To proste. Jedną z przyczyn, dla których pomidory wyrastają kwaśne, jest zbyt wysoka kwasowość gleby. Nawet jeśli wszystko robicie poprawnie, ale ziemia w waszym ogrodzie ma kwaśny odczyn, pomidorom będzie trudno zgromadzić wystarczającą ilość cukrów. Będą walczyć o przetrwanie, a nie o smak. I tu właśnie z pomocą przychodzi nam soda, czyli, mówiąc naukowo, wodorowęglan sodu. To zasada, która pomaga delikatnie i szybko zneutralizować nadmierną kwasowość w strefie korzeniowej. Roślina przestaje zużywać energię na walkę z niekorzystnym środowiskiem i kieruje ją na wytworzenie wysokiej jakości plonów. Jak jej używać? To bardzo proste. W fazie dojrzewania owoców, gdy pomidory już aktywnie czerwienieją, można przeprowadzić jedno lub dwa słodkie podlewania. Rozpuśćcie pół łyżki stołowej sody w dziesięciu litrach wody i podlejcie krzaki pod korzeń, około pół litra na każdą roślinę.
Inną opcją jest oprysk liści słabym roztworem sody, jedna łyżeczka na dziesięć litrów wody. To nie tylko pomoże uczynić owoce słodszymi, ale także posłuży jako doskonała profilaktyka przeciwko zarazie ziemniaczanej. Prosty, tani i bardzo skuteczny sposób, aby nieco posłodzić wasz plon. I wreszcie siódmy, ostatni sekret. Dotyczy on zbiorów, tego najprzyjemniejszego momentu. Możesz zrobić wszystko perfekcyjnie, ale jeden błąd na tym etapie może zniweczyć cały twój trud. Właściwy czas i sposób zbioru mogą albo utrwalić całą nagromadzoną słodycz, albo sprawić, że ją utracisz. Wielu ogrodników, zwłaszcza gdy pogoda się psuje, zrywa pomidory, gdy są jeszcze brązowe, a nawet zielone, by dojrzały w domu na parapecie. Owszem, zaczerwienią się, ale słodkie już nie będą. Cały proces gromadzenia cukrów zachodzi tylko na krzaku, gdy owoc jest połączony z rośliną matką. Zerwany pomidor po prostu zmienia kolor, ale jego smak pozostaje trawiasty i kwaśny. Dlatego główny sekret to pozwól pomidorowi dojrzeć na gałązce do pełnej, maksymalnej dojrzałości. Zrywaj go wtedy, gdy nabierze intensywnego, jednolitego koloru charakterystycznego dla twojej odmiany. Idealny moment na zbiory to ciepły, słoneczny dzień. Właśnie w takie dni koncentracja cukrów w owocach osiąga swój szczyt. Pomidory zebrane rano po chłodnej nocy lub w deszczową pogodę zawsze będą nieco bardziej wodniste i mniej słodkie. I jeszcze jeden mały niuans. Zrywaj pomidora razem z szypułką, z ogonkiem. Dzięki temu dłużej się przechowuje i lepiej zachowuje swój aromat. Cierpliwość na tym ostatnim etapie to twoja gwarancja, że będziesz cieszyć się naprawdę bogatym, słonecznym i słodkim smakiem, dla którego pracowałeś całe lato. Więc na czym polega ten główny sekret? Gdzie ukryta jest ta magia, która odróżnia zwykłego czerwonego pomidora od tego słodkiego jak cukier? Kryje się ona w połączeniu dwóch pozornie sprzecznych elementów – stresu i troski. Najsilniejszy efekt daje właśnie drugi sekret – mądre podlewanie. Kiedy twoje pomidory osiągną już odpowiedni rozmiar, ale są jeszcze zielone lub dopiero zaczynają się czerwienić, świadomie ogranicz podlewanie do minimum. Tak, liście mogą lekko zwiędnąć w ciągu dnia. To normalne. Roślina otrzymuje sygnał. Nadchodzi susza. Czas pilnie skierować wszystkie siły na dojrzewanie nasion i uczynić owoce maksymalnie atrakcyjnymi i pożywnymi. W tym momencie pomidor zaczyna aktywnie pompować w owoce cukry i suche substancje, a nie wodę. Właśnie tak oszukujemy naturę na swoją korzyść, uzyskując skoncentrowany smak zamiast wodnistego.
A jeśli w tym momencie zastosujesz trzeci sekret i nawozisz pomidora nie azotem, a potasem, podwoisz ten efekt. Potas to transport, który pomaga dostarczyć wszystkie zgromadzone cukry z liści prosto do owoców. Nie tylko zmuszasz roślinę do produkcji cukru, ale pomagasz jej dostarczyć ten cukier tam, gdzie powinien trafić. Oto on, główny klucz do sukcesu. A zatem, jak widzisz, naprawdę słodki pomidor to nie przypadek i nie tylko kwestia szczęśliwej odmiany. To wynik twojej świadomej pielęgnacji. Maksimum słońca, mądre podlewanie na granicy stresu, właściwe nawożenie potasem i zebrany w odpowiednim czasie plon. Oto prosta formuła na niewiarygodnie smaczne pomidory. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Mam nadzieję, że te sekrety pomogą Wam wyhodować najsłodszy plon w Waszym życiu. Jeśli te porady były dla Was pomocne, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie przegapić nowych ogrodniczych trików. A teraz pytanie do Was. Jakie macie swoje sprawdzone sekrety uprawy słodkich pomidorów? Podzielcie się swoim doświadczeniem w komentarzach. Stwórzmy razem najlepszą skarbnicę porad.